Magnat żeni się z ubogą żebraczką na miesiąc, żeby wygrać zakład, ale 2 dni później wszyscy oniemieli. W samym centrum Bukaresztu, wysoko w eleganckim penthouse'ie z panoramicznym widokiem na miasto, Vlad Draganescu jadł śniadanie. Patrzył na ruch uliczny przez ogromne okno, ale wydawał się być myślami zupełnie gdzie indziej. Miał 45 lat. Był klasycznym przykładem odnoszącego sukcesy magnata. Nienaganny garnitur, markowy zegarek na nadgarstku i sposób bycia kogoś, kto uważa, że cały świat leży u jego stóp. Na jego niezwykle drogim telefonie, który leżał na szklanym stoliku, zawibrowała wiadomość od Bogdana, jednego z nielicznych bliskich przyjaciół. Spotkanie w klubie dyplomatycznym dziś wieczorem. Zapomniałeś? Vlad westchnął. Był tak zawalony obowiązkami, że nawet nie pamiętał o comiesięcznym spotkaniu z ekskluzywną grupą bogatych znajomych. Zwykle był gwiazdą tych wydarzeń, ale ostatnio wszystko wydawało mu się nudne i powtarzalne. Zakład w złym guście w klubie dyplomatycznym. Jak zwykle atmosfera była wytworna i elitarna, z lekkim powiewem arogancji w powietrzu. Vlad wszedł do prywatnej sali, gdzie już czekali Bogdan, Radu i Andrei. Wszyscy ubrani bez zarzutu. Każdy z kieliszkiem drogiej whisky w dłoni. A to kto się pojawił? Wielki Vlad Draganescu, zawołał Radu ze śmiechem. Myślałem, że nas zapomniałeś, tak bardzo zajęty liczeniem pieniędzy. Vlad uśmiechnął się ironicznie i poprosił o single malt. I co tam u ciebie, Vlad? Jak życie? Zapytał Andrei, łysy, barczysty facet, znany z interesów w nieruchomościach. Dalej samotny i bogaty, tak jak lubię, odparł Vlad z nutą snobizmu. Bez komplikacji, bez dramatów. Bogdan, najmłodszy z nich, 38 lat, ale równie bogaty i wpływowy, wtrącił się z wyzwaniem w głosie. Nie uważasz, że się nudzisz, Vlad? Wygląda na to, że nic cię już nie ekscytuje. Co masz na myśli? Spytał Vlad, marszcząc czoło. Widzisz, tak przywykłeś do luksusu i sukcesu, że zapomniałeś, jak to jest żyć naprawdę, kontynuował Bogdan. Założę się, że nie rzucisz tego wszystkiego choćby na miesiąc. Atmosfera zgęstniała. Radu i Andrei wpatrywali się ciekawie, czekając, aż Bogdan rozwinie myśl. Co to za propozycja? Zapytał Vlad, czując lekką adrenalinę na myśl o nowym wyzwaniu. Bogdan uśmiechnął się przebiegle. Zróbmy coś innego. Dlaczego nie ożenisz się z kobietą bez grosza przy duszy, na przykład z żebraczką, i nie pozostaniesz jej mężem przez cały miesiąc? A co ja z tego będę miał? Odpowiedział Vlad. $1 000 000, wypalił Bogdan. Jeśli wytrzymasz w małżeństwie z żebraczką przez miesiąc, dam ci milion w gotówce. Vlad poczuł dreszcz. Nie chodziło mu o pieniądze, bo dla niego milion nie był wielką kwotą. Pociągało go jednak samo wyzwanie, możliwość udowodnienia, że może osiągnąć co zechce. A jeśli przegram? Spytał, wiedząc, że tak naprawdę nie zamierza przegrać. Wtedy wpłacasz 5 milionów na wybraną przez nas organizację charytatywną, zakończył Bogdan z szerokim uśmiechem. Vlad chwilę się zastanawiał, po czym wyciągnął rękę. Zgoda.
Bogdan uścisnął mu dłoń, a tak właśnie rozpoczął się zakład, który odmieni nie tylko życie Vlada, ale i los wielu innych osób. Podczas gdy oni rozmawiali, nikt nie zwrócił uwagi na kobietę sprzątającą stoliki w pobliżu, która zerkała na nich ukradkiem. Ileana, nauczycielka, która została sprzątaczką Ileana Popescu, lat 37, o delikatnej twarzy i zmęczonym spojrzeniu, słyszała każde słowo. Serce waliło jej jak oszalałe, gdy wciąż kontynuowała pracę, zastanawiając się, co to za ludzie, którzy dla zabawy bawią się cudzym życiem. Nie była jednak zwykłą sprzątaczką. Kilka lat wcześniej pracowała jako nauczycielka literatury w renomowanej szkole w Bukareszcie. Życie obróciło się o 180 stopni po wypadku samochodowym, w którym zginął jej mąż. Koszty leczenia i rehabilitacji pochłonęły wszystkie jej oszczędności, zmuszając ją do przyjęcia każdej pracy, by się utrzymać. Kończąc czyszczenie ostatniego stolika, Ileana rozmyślała o ironii losu. Bogaci mężczyźni, którzy zakładają się i żartują z życia biednych, nie mając pojęcia, że sprzątaczka, którą ignorują, kiedyś była szanowaną intelektualistką. Westchnęła. Zakończyła zmianę i wróciła do skromnego mieszkania, na które ledwo ją było stać. W następnych dniach Vlad zaczął wcielać zakład w życie. Wynajął detektywów i odnalazł kilka kobiet żyjących na ulicy, szukając takiej, która pasowałaby do jego planu. Wśród nich znalazła się właśnie Ileana, która czasami żebrała przed jedną z kościołów w centrum, by uzupełnić nędzne zarobki. Vlad nie wiedział, że Ileana słyszała już wszystko o tym zakładzie. Przygotował się do roli, ubrał się skromniej, zapuścił brodę i zaczął pojawiać się w miejscach, w których wiedział, że ona bywa. Spotkanie z Ileany pewnego mroźnego, jesiennego poranka, Vlad zbliżył się do miejsca, gdzie Ileana siedziała skulona z plastikowym kubeczkiem na datki. Dzień dobry, może masz ochotę na gorącą kawę? Spojrzała na niego zaskoczona. Przez ułamek sekundy ich spojrzenia się spotkały, a między nimi zaiskrzyła dziwna, nieoczekiwana nić porozumienia. Ileana była podejrzliwa, ale przyjęła kawę z nieśmiałym uśmiechem. Dziękuję, to bardzo miłe. Vlad usiadł obok niej i podał jej też bułkę. Mam na imię Wiktor, skłamał, używając wymyślonego pseudonimu. A ty? Ileana, odpowiedziała, popijając ciepłą kawę. Tak zaczęła się niebezpieczna gra kłamstw i uwodzenia. Z każdym dniem Vlad i Ileana stawali się sobie bliżsi. Każdy z nich sądziło, że kontroluje sytuację. Jednak los miał własne plany. A prawda, choć skrzętnie ukrywana, w końcu musiała wyjść na jaw, wywracając wszystko do góry nogami. Rosnąca zażyłość. W kolejnych tygodniach Wiktor uczestniczył w codziennym życiu Ileany. Codziennie rano przynosił kawę, jedzenie i spędzał długie godziny, siedząc z nią na zimnych schodach przy kościele. Ileana, początkowo bardzo wycofana, coraz bardziej się otwierała. Prawdę mówiąc, czekała na jego przyjście z narastającą niecierpliwością. Vlad sam nie rozumiał, co czuje. Coś zupełnie nowego i niepasującego do planu. Jak to się stało, że wylądowałaś w takiej sytuacji?
Zapytał pewnego dnia, wskazując na plastikowy kubek leżący na ziemi. Ileana wbiła wzrok w przestrzeń. To długa i smutna historia. Mam mnóstwo czasu, powiedział Vlad szczerze. Razem z mężem, Michajem, wracaliśmy z przyjęcia. On prowadził. Jakiś pijany kierowca wjechał pod prąd. Michaj próbował skręcić. Głos jej się załamał. Vlad poczuł ścisk w sercu, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczył. Położył rękę na jej ramieniu. Bardzo mi przykro. Ileana otarła łzy. Potem wszystko się posypało. Rachunki za leczenie, rehabilitacja, straciłam dom, pracę i tak trafiłam na ulicę. Vlad zobaczył w Ileanie prawdziwą, doświadczoną cierpieniem osobę, nie tylko figurkę w grze. Ogarnęło go poczucie winy. Nie miałaś rodziny ani przyjaciół, którzy by cię wsparli? Dopytał. Próbowałam, ale ludzie szybko się męczą cudzymi problemami, idą dalej. Człowiek zaczyna się czuć ciężarem. W tamtej chwili współczucie Vlada przewyższyło dotychczasowe wyrzuty sumienia. Było to uczucie, jakiego nigdy przedtem nie zaznał. Od udawania do miłości. Niedługo potem Vlad zaprosił Ileanę na wspólny wypad. Ona, niepewna, ostatecznie się zgodziła. Wieczorem, w prostej, ale przytulnej restauracji, Vlad zobaczył Ileanę w nowym świetle, z jaśniejszym spojrzeniem. Jej inteligencja i wrażliwość go oczarowały. Później spacerowali ulicami rozświetlonego Bukaresztu. Nagle pod starym latarnią Vlad uklęknął. Ileana, zaczął, wyciągając z kieszeni małe pudełko. Wiem, że to bardzo szybko, ale czuję, jakbym znał cię od zawsze. Wyjdziesz za mnie? Ona osłupiała. Coś w jej wnętrzu krzyczało, to pułapka, ale nie mogła oprzeć się nadziei, której dawno nie czuła. Tak, wyszeptała z łzami w oczach. Chcę być twoją żoną, Wiktor. Vlad ją pocałował, ale sumienie zaczęło go dręczyć. Nie mógł dłużej kłamać. Musiał wyznać całą prawdę. Innego wieczoru, gdy szli za rękę, spróbował zacząć rozmowę. Muszę ci coś powiedzieć. Nie jestem tym, za kogo mnie uważasz. Zanim jednak zdążył wyjaśnić, telefon Vlada zaczął uporczywie dzwonić. To Bogdan. Ileana spostrzegła jego zdenerwowanie. Wiktor, co się dzieje? Zachowujesz się dziwnie. Muszę powiedzieć ci prawdę. To skomplikowane. Porozmawiajmy gdzieś na spokojnie. Zgodziła się i poszli do jej małego mieszkania. Tam spojrzała mu prosto w oczy. Mów wszystko od razu. Chcę usłyszeć prawdę. Vlad wziął głęboki oddech i wyznał całą historię. Kim jest naprawdę, że jest niezmiernie bogaty, opowiedział też o głupim zakładzie z przyjaciółmi. Z każdą kolejną informacją widział, jak wyraz twarzy Ileany przechodzi od zaskoczenia do bólu i rozczarowania. Czyli wszystko było kłamstwem? Wyszeptała, z trudem dobierając słowa. Na początku tak, przyznał Vlad, klękając. Ale kiedy poznałem cię bliżej, wszystko się zmieniło. Przysięgam, że cię kocham. Ileana wstała z zalanymi łzami oczami. Jak mam ci teraz zaufać? Jej gniew ranił Vlada. Wiedział, że zachował się podle, ale próbował jeszcze. Wybacz mi, błagam, daj mi szansę pokazać, że moje uczucia są prawdziwe. Spojrzała na niego z goryczą.
Nie chcę cię więcej widzieć, wyjdź. Kocham cię naprawdę, nalegał, ale ona krzyknęła, by wyszedł. Vlad wyszedł, zostawiając Ileanę zapłakaną na podłodze. W kolejnych dniach próbował dzwonić, pisać, szukać jej, ale bez skutku. Zadręczały go wyrzuty sumienia. Ileana natomiast była zdruzgotana emocjonalnie. Czuła się oszukana i wykorzystana jak zabawka w rękach znudzonych magnatów. Pewnej nocy zobaczyła Vlada przypadkiem pod klubem, w którym kiedyś pracowała jako sprzątaczka. Był w towarzystwie znajomych. W tym samym momencie wewnątrz Vlad kłócił się z kolegami. Nigdy więcej nie mówcie o niej w ten sposób, krzyknął. Przez tę idiotyczną zagrywkę straciłem najlepszą kobietę, jaką w życiu spotkałem. Wybiegł z klubu, ale Ileana już zniknęła w ciemności. Ucieczka od wspomnień bez perspektyw. Ileana postanowiła zacząć wszystko od nowa, daleko stamtąd. Spakowała skromny dobytek i wsiadła do pociągu do Kluż-Napoki. Z każdym kilometrem pozostawiała za sobą ból, wspomnienia i niespełnione marzenia związane z Vladem. Los bywa jednak przewrotny. Minęły miesiące. Ileana w Klużu znalazła pracę dorywcze i wynajęła proste mieszkanko. Zaczęła udzielać korepetycji z rumuńskiego i literatury. Niebawem trafiła się wielka szansa. Dyrektorka lokalnej szkoły zadzwoniła, proponując jej etat nauczycielki. Na nowo rozbudziło to w Ileanie jej wielką miłość do edukacji. Tymczasem w Bukareszcie Vlad też się zmienił. Poczucie winy po utracie Ileany sprawiło, że przewartościował swoje życie. Zaangażował się w działalność charytatywną, wykorzystując fortunę w sposób, o którym nigdy by wcześniej nie pomyślał. Odwiedzał ośrodki pomocy, wspierał dzieci z niepełnosprawnościami, starał się zadośćuczynić, robiąc coś dobrego. Często wspominał Ileanę i zastanawiał się, gdzie teraz jest i czy w ogóle o nim myśli, a może już na zawsze poszła własną drogą. Nieoczekiwane spotkanie pewnego popołudnia, w księgarni. Vlad usłyszał znajomy głos. To była Ileana, przeglądająca książki kilka metrów od niego. Serce zabiło mu mocniej, ale stał jak sparaliżowany, nie wiedząc, co zrobić. Ileana podniosła wzrok i w ułamku sekundy ich spojrzenia się przecięły. W jej oczach pojawiły się zaskoczenie, ból i może cień tęsknoty. Jednak w tym momencie grupa klientów przeszła między nimi. Gdy znowu było pusto, już jej nie było. To krótkie spotkanie mocno poruszyło ich oboje. Ileana zastanawiała się, co stało się z Vladem i czy naprawdę się zmienił. Jej dawna znajoma z Bukaresztu powiedziała: słyszałaś o fundacji Draganescu? Mówią, że Vlad zupełnie się odmienił. Ciągle rozdaje pieniądze i angażuje się w pomoc społeczną. Ileana poczuła, że coś się w niej poruszyło. Vlad coraz bardziej angażował się w działalność swojej fundacji. Ciągle miał jednak wrażenie, że czegoś mu brakuje. Pewnego dnia, organizując nowe projekty, wpadł na pomysł, by rozszerzyć działalność fundacji na inne miasta, również na Kluż-Napokę. Był to z jednej strony racjonalny plan, ale z drugiej oczywista próba zbliżenia się do miejsca, w którym mieszkała Ileana. Tak się złożyło, że los ponownie skrzyżował ich drogi. Fundacja Draganescu zainwestowała w programy edukacyjne w Klużu, a Ileana, jako nauczycielka w szkole Ioan Slavici, została koordynatorką jednego z nich. Pewnego dnia dostała e-mail. Szanowna pani Popescu, została pani wybrana do zaprezentowania wyników swojego projektu podczas naszego dorocznego balu w Bukareszcie w przyszłym miesiącu. Z wyrazami szacunku Maria Ionescu, asystentka Fundacji Draganescu. Serce Ileany zabiło mocniej. To wielka szansa dla jej projektu, ale wiązało się to z powrotem do Bukaresztu i konfrontacją z Wladem. Mimo to przyjęła zaproszenie. Chciała pokazać sukces swoich działań i być może definitywnie zamknąć ten rozdział z Wladem. Bal Fundacji miesiąc minął szybko. Ileana stanęła w hotelu w Bukareszcie, przygotowując się do gali. Miała prostą, lecz elegancką sukienkę. Włosy ułożyła w luźne loki. Była zdenerwowana. Czy spotka Vlada? Jak zareaguje? W tym samym czasie Vlad ubierał się w swoim apartamencie, również niespokojny. Wiedział, że się pojawi. Chciał zachować profesjonalizm, ale serce łomotało mu w piersi. Uroczystość odbywała się w ogromnej, bardzo wystawnej sali. Goście elegancko ubrani, atmosfera luksusu, a na pierwszym planie prezentacje projektów fundacji. Gdy tylko Ileana się zjawiła, Vlad od razu ją zauważył. Stała, sprawdzając miejsce swojego wystąpienia, a on zbliżał się powoli. Ileana, powiedział cicho. Odwróciła się do niego, lekko drżąc, lecz starając się zachować spokój. Dobry wieczór, Vlad. Zamienili kilka napiętych słów. Ileana podziękowała za wsparcie i doceniła pracę fundacji, po czym natychmiast wycofała się, tłumacząc, że musi przejrzeć prezentację. Vlad został sam, przytłoczony emocjami. Wieczór posuwał się naprzód. W końcu nadszedł czas na wystąpienie Ileany. Vlad, siedzący w pierwszym rzędzie, słuchał jak zahipnotyzowany. Ileana zaczynała trochę nieśmiało, ale z każdą minutą nabierała pewności. Opowiedziała o tym, jak projekt odmienia życie uczniów i jak wielką pasję czuje do edukacji. Zebrani nagrodzili ją owacją na stojąco. Uśmiechnęła się, spojrzała niechcący na Vlada i ich spojrzenia znów się spotkały. Po gali, gdy sala już opustoszała, Vlad odszukał ją na hotelowym tarasie. Byłaś wspaniała, Ileano. Dziękuję. Tobie też należą się gratulacje za działalność fundacji. To naprawdę godne podziwu. Zapadła cisza. Oboje patrzyli na światła miasta. W końcu Vlad się odezwał. Ileana, wiem, że jest już późno, ale przepraszam za wszystko. Byłem idiotą i żałuję każdego dnia. Chciała coś odpowiedzieć, ale w tym momencie pojawiła się Maria, asystentka, informując o pilnej sprawie w ośrodku w Konstancy. Vlad niechętnie musiał jechać. Możemy porozmawiać jutro? Spytał. Uśmiechnęła się smutno i skinęła głową, nie dając jednak jasnej odpowiedzi. Zbliżenie i szczerość następnego dnia miasto spowiła lekka mgła. Umówili się na konkretną godzinę. Vlad czekał już w holu hotelowym. Gdy tylko zobaczył Ileanę, uśmiechnął się. Dziękuję, że przyszłaś. Dokąd idziemy? Pomyślałem o spacerze po parku Herastrau. I tak wyruszyli początkowo w milczeniu ścieżkami wśród drzew. W końcu Vlad zaczął mówić. Ileana, nic co powiem nie wymażę tego, co zrobiłem. Ale chcę, żebyś wiedziała, że tamto wydarzenie naprawdę mnie odmieniło. Słuchała go uważnie, nie spuszczając wzroku. Zrozumiałem, jak puste było moje życie. Pieniądze, władza, to nic, jeśli nie masz kogoś, z kim możesz to dzielić. Ciebie. Zatrzymali się nad brzegiem jeziora, patrząc na pływające kaczki. Vlad mówił dalej. Założyłem fundację nie tylko po to, by robić coś dobrego, ale też z nadzieją, że kiedyś usłyszysz o tych działaniach i zobaczysz, że się zmieniłem, że zasługuję na drugą szansę. Ileana miała łzy w oczach. Chcę w to uwierzyć, ale jak mogę zaufać ponownie? Vlad spojrzał jej prosto w oczy. Ach, nie proszę cię, żebyś mi od razu zaufała, ale pozwól mi chociaż pokazać, kim jestem teraz. Bez kłamstw, bez udawania. Wzięła głęboki oddech. Zaczęła opowiadać o swoim życiu w Klużu, nowej pracy nauczycielki. Rozmawiali tak długo, że stracili poczucie czasu. Gdy słońce zaczęło zachodzić, wrócili do wyjścia. Milana, wiem, że w Klużu masz dom, nową codzienność, ale możemy spróbować raz jeszcze? Spytał. Patrzyła na niego z bijącym sercem. Nie mogę zaprzeczyć, że coś do ciebie czuję. Widząc wszystko, co robisz przez fundację, chciałabym poznać cię na nowo. Jego oczy rozbłysły. Więc spróbujmy. Powoli. Bez kłamstw, bez sekretów. Tylko my. Wyszli z parku, umawiając się na kolejne spotkanie. Jednak po drugiej stronie ulicy przyglądał się temu Bogdan z niepokojącym uśmiechem na twarzy. Tego samego wieczoru przed hotelem Vlad i Ileana pożegnali się. On patrzył za nią, dopóki nie usłyszał głosu Bogdana za plecami. Czyli naprawdę zakochałeś się w tej żebaczce, co? Zamknij się, Bogdan. Okaż Ileanie szacunek. Tylko myślę, co by powiedziała, gdyby się dowiedziała, że już odebrałeś milion za zakład. Vlad zbladł. Przecież zupełnie o tym zapomniał. Całą tę kwotę przekazał na fundację, ale Ileana o tym nie wiedziała. Nie wtrącaj się, Bogdan. Jeśli znów spróbujesz wszystko zniszczyć, pożałujesz. Ostateczne wyznanie. Kilka dni później Vlad zaprosił Ileanę na spokojny spacer po niewielkim, zacisznym skwerku. Gdy usiedli na ławce, zebrał się w sobie. Ileana, muszę ci powiedzieć coś ważnego. Wygrałem tamten zakład. Dostałem milion, ale przekazałem go w całości na fundację. Ona milczała, czekając na dalsze wyjaśnienia. Właśnie od tego zaczęły się nasze projekty, także w Klużu, gdzie pracujesz. Patrzyła w ziemię, analizując to, co usłyszała. Dlaczego wcześniej o tym nie powiedziałeś? Vlad westchnął głęboko.
Bałem się, że pomyślisz, iż fundacja to tylko część tamtego zakładu, ale to nieprawda. Gdy cię poznałem, wszystko się zmieniło. Ileana wstała i przeszła kilka kroków wyraźnie zagubiona. Vlad siedział spięty, czekając. W końcu spojrzała mu w oczy. Chcę ci uwierzyć, ale potrzebuję czasu, żeby to przemyśleć. Zrozumieć, co to dla nas oznacza. On też podniósł się z ławki. Oczywiście, będę czekał tyle, ile trzeba. Minęło kilka dni. Ileana rozwijała swój projekt, aż raz, po wyjściu z narady, natknęła się na Bogdana. Przedstawił się jako stary przyjaciel Vlada i zaprosił ją na kawę. Zgodziła się, chcąc dowiedzieć się czegoś więcej o przeszłości Vlada. Jednak Bogdan zaczął snuć podejrzane historie. Część z nich była prawdziwa, ale wiele mocno przesadzonych. Ileana nie dała się nabrać. Wstała i wyszła. Nie pozwolę ci oczerniać fundacji, która tyle osób wspiera. Do widzenia. Wstrząśnięta, pojechała prosto do biura fundacji. Tam zastała Vlada, który wstał gwałtownie. Ileana, co się stało? Powiedz mi prawdę, Vlad. Czy fundacja to tylko przykrywka, by oczyścić swój wizerunek? Vlad niemal pobladł. Oczywiście, że nie. Kto ci to nagadał? Bogdan. Vlad przymknął oczy, rozumiejąc. Ujął jej dłoń. Chodź ze mną. Zaprowadził ją, by pokazać, jak fundacja działa od kulis. Biura, w których ludzie zostają po godzinach, aby pomagać potrzebującym. Zdjęcia dzieci i rodzin, którym udzielono wsparcia. W końcu dotarli do sali z tablicą pełną listów, rysunków i podziękowań. To właśnie dla nich to robimy, Ileano. Nie dla splendoru czy większych pieniędzy, ale żeby zmieniać ich życie. Ileana czytała słowa wdzięczności i płakała, wzruszona. Odwróciła się do Vlada. Bogdan próbował mnie nastawić przeciw tobie, ale to miejsce jest prawdziwe. Vlad odetchnął z ulgą. To ty mnie do tego popchnęłaś. Sprawiłaś, że chciałem stać się lepszy i zrobić coś pożytecznego. Oboje dali się ponieść emocjom. Ileana zobaczyła w jego oczach szczerość, której szukała. Wierzę ci i kocham cię mimo wszystkiego. Kocham cię za to, kim jesteś teraz. Pocałowali się, a czarna chmura wyrzutów sumienia, która towarzyszyła Vladowi, w końcu ustąpiła. Nowy początek. I co teraz? Spytała Ileana, wtulona w niego. Teraz razem budujemy przyszłość. Uśmiechnął się Vlad. Z zaufaniem, szacunkiem i tą chęcią czynienia dobra. Rok później, w słoneczne letnie popołudnie, Vlad oświadczył się Ileanie ponownie, w tym samym parku, w którym odbyli pierwszy prawdziwy spacer. Tym razem nie było żadnego zakładu, żadnych obaw, lecz dwoje zakochanych ludzi, gotowych dzielić się życiem i pomagać innym. Ślub stał się nie tylko świętem ich miłości, lecz także dowodem, jak wielką przemianę oboje przeszli. Zamiast tradycyjnych prezentów poprosili gości o datki na rzecz celów wspieranych przez fundację. W ten sposób coś, co zaczęło się głupim zakładem, przerodziło się w prawdziwą historię miłosną i misję służenia innym.
Vlad i Ileana stworzyli duet nie tylko w życiu prywatnym, ale też we wspólnym pragnieniu zmieniania świata na lepsze. Każde z nich wniosło swoją wiedzę i zaangażowanie. Po latach, wspominając wszystko, rozumieją, że najlepsze historie miłosne rodzą się czasem w najbardziej nieoczekiwany sposób, a miłość i determinacja potrafią przemienić nawet najbardziej zatwardziałe serce, pozwolić na przebaczenie każdego błędu i zrealizować każde marzenie.